Kiedy miałem 16 lat, mieszkałem w bloku na trzecim piętrze wraz z rodzicami i bratem. Co noc słyszeliśmy szaleńczy śmiech. Na początku myśleliśmy, że sąsiedzi kimś się opiekują, więc nie martwiliśmy się o to. Pewnej nocy przebudziłem się i usłyszałem ten dziwny śmiech. Była 23 i każdy już spał. Wstałem z łóżka, spojrzałem przez okno, ale nic nie zobaczyłem. Kiedy popatrzyłem w dół, śmiech nagle ustał. To było trochę dziwne, ale wróciłem do łóżka i zasnąłem. Później znowu się przebudziłem i tym razem musiałem skorzystać z łazienki. Była 4:30. Łazienka znajdowała się na półpiętrze. Przez okno w łazience widziałem parking i kawałek lasu. Kiedy myłem ręce, znów usłyszałem szaleńczy śmiech. Trwał on około 30 sekund. Brzmiało to, jakby ta osoba nie potrzebowała odetchnąć, tylko cały czas się śmiała. Wyjrzałem przez okno, było tam 5 psów, które szalały wokół czegoś. Kiedy psy się odsunęły, zamarłem. To stworzenie wyglądało jak pies, ale miało ludzką twarz. Cały czas mi się przyglądał. Uśmiechnął się, a po chwili zaczął się szaleńczo śmiać. To on wydawał z siebie ten okropny dźwięk. Byłem przerażony. Wróciłem do pokoju, ale po tym wszystkim nie mogłem zasnąć. Następnego ranka opowiedziałem moim rodzicom i bratu o tym, co się wydarzyło. Uznali, że śnił mi się koszmar. Przysięgałem im, że to nie był żaden sen, ale nie uwierzyli mi. Po prostu mnie wyśmiali i to zignorowali. Tamtej nocy wszystko wydawało się prawdziwe. Wiedziałem, że to była prawda. W ciągu następnych dni nic nie słyszałem. Pewnego dnia, kiedy zaczęło się już ściemniać, moi rodzice pojechali z bratem na zakupy, a ja się rozchorowałem, więc musiałem zostać sam w domu. Była wtedy 21. Musiałem wyjść z psem na spacer, więc to zrobiłem. Niedaleko mojego bloku był opuszczony dom. Nagle coś przykuło uwagę mojego psa i zerwał się ze smyczy. Pobiegłem za nim. Musiałem przeczołgać się pod płotem. Kiedy wstawałem, obtarłem kolano. Ale przynajmniej znalazłem mojego psa. Jednak tak naprawdę to nie był on, tylko ta przerażająca kreatura. Stanęliśmy twarzą w twarz. Miał świecące zielone oczy. Jego twarz wyglądała przerażająco. Krzyknąłem, a to coś zaczęło się śmiać. Złapałem psa i pobiegłem z nim jak najszybciej do domu. Teraz mam 18 lat. Nadal nie wiem, co to było za stworzenie. Dlaczego tylko ja go spotkałem? Cieszę się, że po tych wydarzeniach nigdy więcej go nie spotkałem.